Witam Was bardzo serdecznie w moim nowym, drugim Zagrajmy, a jest to Zagrajmy w Half-Life, etap czwarty, Office Complex. Długi, niezwykle długi etap. O, tu mamy headcraba, który właśnie wciągnął w swój organizm naukowca. O, widzimy. Do góry go wciągnął językiem. Zaraz rozerwie go na strzępy. Dlatego takich stworów należy się bardzo obawiać, bo oni potrafią występować w nietypowych miejscach, więc bardzo, bardzo trzeba uważać. Tu mamy bateryjkę. No i tu nie przejdziemy, bo tu jest prąd i należy w tą stronę iść, przez szyby wentylacyjne. Włączymy sobie latarkę. Często to właśnie headcraby występują w szybach wentylacyjnych. A tu jest jeszcze dodatkowa amunicja. O, zginął od rozerwany na strzępy wentylatorem. Musimy tak ostrożnie iść, żeby samemu nie zginąć. Bo tu jest dodatkowa amunicja jeszcze. I kolejny headcrab. Spróbuję go z pistoletu właśnie. Dzięki. A i sami żeśmy zginęli, cholera.
You are from the Anomalous Materials Lab.
No i znowu widzimy, że go wciągnął.
Yes, I recognize.
Dobra. A możemy go stąd je zabić od razu. Tu specjalnie jest ta wzmocniona kratka, żeby czasami łatwiej nie przejść. Musimy właśnie akurat nie tędy przychodzić. Właśnie. Jeden magazynek. O. Dziwne, że żeśmy dostali obrażenia.
Dobra, nie będziemy tu wchodzić, szkoda tylko mojej frustracji. Nie zbawi nas te dwa magazynki. O, widzieliśmy, przez prąd został rozerwany headcrab. Dobra, idziemy od razu tu w prawo. Nie ma co się bawić.
I'm not certain.
Zaraz naukowiec zostanie wciągnięty. Lepszy widok będzie. O, widzicie? Tak właśnie działa, poluje barnakle. Jep. A my go zabijemy. A tu jest jakiś naukowiec. Taki kolejny barnakle.
You still say there's nothing to chaos theory?
Tak, ja rozpętam chaos w tym zrujnowanym kompleksie. Kolejny barnakle. A i tu właśnie wyłączamy prąd. No i przechodzimy przez drzwi i idziemy dalej. Już bezpiecznie. Przesuwamy stół, byśmy mogli przejść przez to okno. A to już drzwi... Nie, też drzwi są zablokowane. To też są zablokowane. A to będzie zombie w tej komórce. Zaraz na nas wyskoczy, a my rzucimy mu granat na śniadanie. Jeszcze jeden, żeby rozwalić to wejście. Nie wiem, czy mi się uda. Albo łomem spróbujemy. Nie udało się. Albo rzucić tu bliżej. Nie da rady, czyli musiałby zombiak to rozwalić. Szkoda. A tam jest amunicja w środku.
No nic, idziemy teraz tutaj. Rozwalając pudła i rozdeptując łażące robaki. O, tu jakiś, widzicie, mały robaczek łazi. To my go rozgnieciemy. Krab. A i tutaj zdobędziemy nową broń, jaką jest shotgun. To jeszcze sobie zejdziemy na dół po apteczkę. Baterię właściwie. Też dobrze. Tam strażnik walczy z zombiakiem. Zginął niestety. Mogą go uratować. Ale on zginie z mojej ręki. Tylko że on już nam nie otworzy właśnie drzwi. A tam są kolejne amunicje. Więc ja wgram autosave'a. Pójdziemy jeszcze raz. A i tym razem nie będziemy tu wrzucać granatu, tylko pozwolimy, żeby zombiak rozwalił te drzwi. Granatem go rozwalę. Poczekamy, aż rozwali wejście. Wkurzony zombiak rozwala wszystko dookoła. O, i teraz możemy go rozwalić granatem. No to są dwa właśnie magazynki do pistoletu. I poza tym nic więcej. Idziemy dalej do tych pudeł. Tutaj. Wkurzasz mnie, mały gnoju.
A i tutaj będziemy strzelać do zombiaka, żeby uratować tego strażnika.
Hi, Mr. Freeman.
Wtedy nam otworzy drzwi.
Whoa, that was close.
Nie strzelaj, bo ja już go zabiłem.
Power 80%.
No, tu mamy nową broń. Strzelba, tak jak już mówiłem. A tu jest headcrab na górze, w takim szparze tutaj. W tym małym przewodzie wentylacyjnym. Wrzucimy granat, żeby nam nie przeszkadzał, bo on później wyskoczy. Poszedł w pizdu. Mamy kolejne magazynki do pistoletu i do strzelby. Dobra, więcej tu nic nie ma, więc wracamy. Bierzemy strażnika ze sobą.
Roger that. Let's run like hell. Okay, I'll wait here and help anyone else who comes by. Okay, I'll cover you.
Chodź ze mną. No idziesz? A ty tu pilnuj tutaj tego obszaru.
See you later. Let's get the hell out of here. Yeah, I'll wait here. Okay, we might live longer if we work together. You go on without me. Yeah, let's go. I'll stay here and guard this area.
Właśnie. A my tutaj idziemy dalej w to pomieszczenie, uważając, żeby nie wpaść do wody, bo jest pod napięciem. A żeby wyłączyć prąd, to trzeba właśnie wcisnąć ten przycisk. O, nie ma prądu, więc możemy wejść do wody. A tam są headcraby w tym szybie. Z daleka je rozwalimy.
Jep. Jep. Tu uważamy na ten wentylator, więc w kucki musimy przejść. Bo jak się podniesiemy, to nas rozwali po prostu. A tu headcraby ciągle non-stop spadają i rozrywani są na strzępy przez ten wentylator. I tak non-stop będą spadać. Tylko nie wiem, skąd one spadają. Stąd chyba, z góry. Gdzieś, albo z boku. No, chyba już więcej ich nie ma. Nie, jeszcze są kolejne. Dobra. A jesteśmy po drugiej stronie tych drzwi.
Bad feeling about this.
A tu będą kolejne headcraby. Trzeba uważać, żeby nas czasami w nas nie trafią.
Huh, that'll look nice in my trophy room.
A tu są też zablokowane drzwi, też nie przejdziemy. A tu sobie podstawimy skrzynkę, żeby wejść na górę. Tu gdzieś headcrab jest. Właśnie. Dobre narzędzie jest ten łom, żeby otwierać właśnie takie kratki właśnie wentylacyjne. Od tych do szybów wentylacyjnych, żeby można było wejść. Po co tracić amunicję do broni, jak można łomem rozwalać i skrzynki różne i tak dalej. A tutaj będziemy musieli uważać na działko automatyczne. Musimy się skryć, żeby nas nie mogło trafić. Szybko je wyłączymy tą wajchą. A tutaj są headcraby kolejne.
No to jest jakiś magazyn. Kolejne drzwi, to co, że były zablokowane. <clears throat> Jep. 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 No i tu już trzeba tak wskoczyć, żeby tam można było się dostać. Tam, gdzie to działko stało, tylko nie ma tej niższej skrzynki, żeby można było wskoczyć. A, tu trzeba było od razu wejść na tą skrzynkę z góry, żeby z dołu się nie da rady wskoczyć. Dobra, nie przecież idziemy dalej. Uznajmy, że tam wyżej nic nie ma. Sporo ich to było. Jep, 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 jep. Jep. Tam jakiś kolejny strażnik.
That's one less horror in the world.
No, pozabijał headcraby. O, to będą nowi przeciwnicy, Vortigaunty. Też niebezpieczni, właśnie strzelają prądem. Tylko na szczęście można szybko je uniknąć, bo za kim oni wystrzelą,